Bieżący rok na warszawskiej giełdzie nie zachwyca ilością debiutów. W tym roku doszło zaledwie do dwóch ofert publicznych. W kwietniu spółka gamingowa Games Operators, w lipcu również spółka gamingowa Gaming Factory weszła na warszawski parkiet, na parkiet główny oczywiście. Dlatego tym większym zainteresowaniem inwestorów cieszy się Allegro, które wchodząc na warszawską giełdę będzie stanowiło nie tylko największą ofertę publiczną w tym roku, co nie byłoby na pewno imponujące przy tak małej ilości, ale będzie to największa oferta publiczna w historii warszawskiej giełdy. Przebije tę ofertę z 2010 roku, ofertę PZU, jak i wcześniejszy debiut PKO BP z 2004 roku. Przyciągnie to z pewnością na rynek polski inwestorów zagranicznych. Dodatkowo tak duża spółka na warszawskim parkiecie rozrzedzi częściowo ten kapitał, który w chwili obecnej w dużej mierze należy do spółek Skarbu Państwa. Także też to jest taki czynnik korzystny. No i może wpłynąć też pozytywnie na obroty, które jednak w dalszym ciągu na giełdzie w Warszawie są na relatywnie niskich poziomach. A w przypadku sukcesu IPO również kolejne debiuty mogą zachęcić drobnych inwestorów, inwestorów indywidualnych do uczestniczenia w tego typu wydarzeniach. Samo wydarzenie na pewno jest bardzo istotne, choćby z tego względu, że po debiucie Allegro będzie walczyło o palmę pierwszeństwa, jeżeli chodzi o kapitalizację z aktualnym liderem, czyli spółką CD Projekt. No i dodatkowo na pewno sam moment jest całkiem korzystny dla spółek z branży e-commerce. Branża e-commerce rozwijała się bardzo prężnie już w ubiegłych latach, natomiast pandemia, okres lockdownu dodatkowo przyspieszyły rozwój. Szacuje się, że nawet może o 2 lata przyspieszył ten rozwój, ze względu na to, że część konsumentów, która wcześniej była sceptycznie nastawiona do zakupu przez internet, została niejako do tego przymuszona, a nowe nawyki już po prostu pozostały. Dlatego perspektywy dla całej branży e-commerce, w tym dla spółki takiej jak Allegro, w tym momencie są bardzo korzystne.